Witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. W dzisiejszym odcinku obiecana druga część podsumowania pierwszego tygodnia z ponownego wejścia w ketozę. Zapraszam. O, teraz pokażę Wam moje dni. Słuchajcie, w wersji akurat, którą ja mam, w wersji płatnej, to jest wersja Gold, to jest plan Gold. Będziecie mieli jakieś takie dodatkowe tutaj statystyki, jakieś takie wykresy i tak dalej. Ja się nie będę nad tym skupiać, bo nie jest odcinek o tym, o samym programie. Natomiast za co lubię właśnie ten program, to za to, że naprawdę mam bardzo szczegółowe informacje na temat witaminy, minerały, proteiny rozbite na aminokwasy poszczególne, tłuszcze to samo, węglowodany, więc wszystko można sobie tutaj bardzo ładnie przejrzeć, jeżeli lubicie monitorować, lubicie takie statystyki. Dobra, dzień pierwszy. Dzień pierwszy to był 26 akurat tutaj lipca. Słuchajcie, ja osobiście zaczęłam, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, Strach ma wielkie oczy, takie było moje podsumowanie. Strasznie panikowałam, bo myślałam, że no będzie ciężko, że nie wiadomo jak, zwłaszcza, że wymyśliłam sobie, że pierwszy dzień zacznę od, że pierwszego dnia zacznę od po prostu postu, tak? Więc nie pościłam od bardzo, bardzo dawna, nie bardzo miałam ochotę na restrykcję, poszczenie, ale stwierdziłam, że to będzie bardzo dobry pomysł na to, żeby pozbyć się w miarę szybko glukozy z organizmu. No i faktycznie był to dobry pomysł. Słuchajcie, tutaj jest z pierwszego dnia, a nawet widzicie startową zalogowaną, Garmin mi tutaj loguje, tak, ile spałam, a to jest mój puls, a moja waga startowa, no tu się podwoiło się akurat. No, nie będę tego teraz kasować. W zasadzie cały dzień praktycznie przetrwałam na kawie, wypiłam sobie dwie kawy i na obiad Kinga jadła rosół, a ja wypiłam po prostu bulion z rosołu i to był praktycznie mój dzień, więc jak możecie zobaczyć, no jest tutaj no bardzo mało, tak? Prawie, prawie nic nie jest tutaj skonsumowane, więc tak wyszedł ten dzień. Dobra, następny dzień to był wtorek. No, we wtorek już się pokazało jakieś normalne jedzenie, tutaj znowu jakieś tam statystyki, które się logują. No co, rano była kawa. Tutaj są 4 kawy wpisane, bo ja mam w kubku takim dużym, rano mi robi Kinga, potem tam 10, 11 wypijam drugą kawę i później już staram się nie pić tej kawy. Kawę staram się pić tak maksymalnie do godziny pierwszej, drugiej, żeby później nie powodować jakichś tam problemów ze spaniem, żeby no, organizm, wątroba miała czas na to, żeby pozbyć się kawy, kofeiny z organizmu, tak? Tutaj były jajka po prostu ugotowane, na śniadanie były jajka ugotowane z masłem, takie wiecie, pogniecione.
Śniadanie było po 12, dlatego że miał mi wyjść post w sumie 36-godzinny. Dlatego tutaj jedno śniadanie było. Lunchu nie było, ponieważ śniadanie było późne. Na obiad taka proteinowa, na przykład w Anglii jest dostępne takie proteinowe makarony. One nie mają wcale złego makro. Akurat na porcję, którą ja zjadłam, one mają trochę protein. Całkiem sporo niestety węglowodanów mają. Natomiast jest to całkiem niezły zamiennik. One są dostępne w Aldim, jeżeli oglądacie nas z Anglii, to one są dostępne w Anglii. Do tego był jakiś kurczak, potem jeszcze była jakaś kiełbasa i znowu dwa kubki bulionu. To nie było zjedzone w jednym posiłku, jeśli dobrze pamiętam. Raczej to było z jakimś tam odstępem, po prostu stwierdziłam, że nie do końca się najadłam na obiad, więc jeszcze coś sobie tam do tego zjem. I taka ala kolacja albo przekąska, tutaj był akurat kawałek sera i dietetyczna kola. Dietetyczna kola będzie się przewijała, jak zobaczycie, przez większość. W zasadzie to jest... Kola ratuje mnie w takich sytuacjach, kiedy, no nie wiem, mam ochotę na coś słodkiego albo nie wiem, tak bardziej dla chyba mojego umysłu, no nie wiem, tak żeby uśmierzyć takie poczucie, że mam jakieś super ekstra restrykcje. Tak, ja wiem, że ta kola to jest syf i generalnie to jest sama chemia i tak dalej, i tak dalej. A natomiast no, jakby z dwojga złego wybieram kolę i przetrwanie i jakby tutaj wspomaganie się tą kolą, niż na przykład pójście do Lidla i zakupienie pudełka lodów, od których staram się odzwyczaić. Jak wyszedł ten dzień? Generalnie to ten dzień wyszedł tutaj, widzicie, też troszeczkę poniżej, nie wiem, 1650 kalorii, 20 węglowodanów, pomimo fasolowego makaronu, który miał całkiem dużo węglowodanów, to w sumie w miarę udało się dosyć nisko te węglowodany trzymać. Z jakiegoś powodu ciekawe jest to, że na przykład mój program, jak widzicie, zlicza kawę. Liczy, że moja kawa ma aż 4 gramy węglowodanów i zawsze mi podbija węglowodany. No ale akurat tak liczy. Dobra, następny dzień, bo się ściemnia. Znowu, bardzo podobnie, akurat na śniadanie tutaj było praktycznie ten sam zestaw. Różnica jest taka, że zostało z poprzedniego dnia trochę kurczaka, więc go zjadłam. Do obiadu tutaj w tym wypadku była kola. Znowu był jakiś Tutaj chyba miałyśmy piersi z kurczaka, nie, przepraszam, tutaj miałyśmy na obiad piersi z kaczki z zieloną fasolką zrobioną na maśle, do tego puszka coli i wieczorem, ponieważ bardzo, bardzo mocno chciało mi się właśnie jakiejś takiej przekąski, nie wiem, czy byłam głodna, czy to był tylko snack, no widząc po kaloriach miałam prawo być trochę głodna. Bardzo walczyłam ze sobą, żeby zjeść coś słodkiego, jakieś napchać się owocami, ale udało mi się wybrać po prostu oliwki nadziewane migdałami i do tego zjadłam dwie kostki czarnej czekolady. Ta czarna czekolada też ona się będzie przewijała. Ją traktuję tak trochę na zasadzie zastępstwa też lodów, ale czegoś takiego, co jakby podniesie odrobinę poziom węglowodanów na wieczór, zastymuluje lekko poziom serotoniny i oczywiście, co za tym idzie, będzie wspomagało przez to produkcję melatoniny i takie wprowadzenie troszeczkę w lepszy sen. Nie napchanie się, nie nażarcie się całą tabliczką czekolady, oczywiście tak jak kiedyś to mogłam zrobić, ale takie na zasadzie taki wspomagacz, taki troszeczkę wspomagacz. A czekolada ma tam jakieś śladowe ilości magnezu i tak dalej, więc no ale to raczej ona ma więcej węglowodanów niż jakichś dobrych rzeczy. Dobra, następny dzień to jest już czwartek. Czwartek jakiś taki bardzo długi, słuchajcie. O, w czwartek pożarłam całkiem, całkiem sporo. Więc widzicie, na przykład na początku, zobaczmy sobie, to jest z ilu dni, to o, tu się akurat wykres, tu nie mogę na tym wykresie przestawić, po prostu pokazują mi się ostatnie 7 dni. Dobra, na śniadanie. Na śniadanie tym razem tutaj była kawa Bulletproof. To był akurat dzień, w którym ja byłam w biurze, w związku z tym tutaj była kawa Bulletproof, którą zabieram sobie ze sobą do pracy. I taki śniadanio, lunch w zasadzie to był filet z makreli wędzony z puszki. Tutaj śniadanie wyszło na 450 powiedzmy w sumie kalorii. Potem był już obiad i na obiad miałyśmy takie medaliony. Jak to się nazywa? To nie były schabowe, bo to nie były jak schabowe zrobione, tylko takie, pewnie na Instagramie tam się gdzieś to pojawiło. To były takie powiedzmy kotlety schabowe, ale nie rozbite, tylko po prostu przysmażone. One były zrobione w takim serowym, śmietanowym sosie z kalafiorem i z serem.
z serem pleśniowym. Bardzo dobre to było. Do tego była, ja bardzo lubię kawę i tutaj po prostu była do tego kawa, oczywiście nie do samego obiadu, ale już po obiedzie była kawa bezkofeinowa, tym razem ze śmietanką. I znowu, co tutaj było, i znowu jakaś taka w miarę, nazwijmy to, ja to nazywam w zasadzie przekąską, bo ciężko to nazwać jakąś kolacją, więc wszystko, co będzie w dziale evening, to jest, w zakładce evening to są bardziej takie przekąski, jest to coś, z czym ja walczę, ale na razie mi się nie udaje. Na razie mi się nie udaje, staram się z tym walczyć, żeby nie jeść na noc. O której godzinie jest taka przekąska, jest bardzo różnie. Czasami to jest około godziny 20, czyli w miarę blisko mojego obiadu, a czasami niestety jest to nawet o godzinie 22. To się zdarza coraz rzadziej, ale się jeszcze ciągle zdarza, tak jak mówię, walczę z tym. I tutaj były oliwki i kawałek sera. Całkiem spora ta przekąska, bo aż 500 kalorii. To jest piątek. Znowu tutaj kawa Bulletproof. Tym razem chyba dobrze, jeśli widzę, tutaj chyba nie było żadnego do tego śniadania. Nie. To w zasadzie było moje śniadanie. Rzadko tak robię, raczej staram się łączyć z czymś kawę, żeby jakby nie jeść samego tłuszczu. Czasami dobijam dodatkowo właśnie kawą Bulletproof kalorykę, a czasami nie, ale tutaj znowu dosyć mało wyszło. Te mielone to jest, Kinga robiła, akurat otworzyłyśmy pierwsze z naszych prób wekowania i one były dodatkowo właśnie znowu tutaj z makaronem z czarnej fasoli, jakimś kawałkiem kalafiora, no i generalnie jakieś jajko dodatkowo do tego było, żeby no jakby móc się najeść, tak? I tutaj znowu nie do końca udało mi się dobić tą kalorykę, ale generalnie cały ten tydzień był taki, że tak powiem, lżejszy. A cały pierwszy tydzień generalnie byłam dosyć tak mocno najedzona, dosyć syta. A tutaj, co tutaj mamy? Sobotę. Sobotę zjadłyśmy już całkiem spore śniadanie, czyli oprócz kawy tam z jakąś ze śmietanką, to była jajecznica z olbrzymiego kaczego jaja z bekonem, to było na masełku. Potem na obiad zjadłyśmy Corn sweet. A, okej. To był dzień, w którym weszłyśmy do knajpy i celebrowałyśmy zdanie, zakończenie w zasadzie studiów przez Weronikę i poszłyśmy do Nando's. A więc to w zasadzie zjadłam w Nando's, czyli tutaj możecie zobaczyć, jak mocno przekroczyłam swoje węglowodany. Wyszło mi aż 60 węglowodanów netto, przepraszam, 60 węglowodanów brutto. No i w zasadzie większość tych węglowodanów zostało zjedzone, praktycznie połowa została zjedzona przez słodką kukurydzę, tak? Tutaj kawa w Starbucksie. No dziewczyny miały jakieś popcorny, dziewczyny miały jakieś tam, nie wiem, nachosy i tak dalej. Mi się udało tego nie zjeść. Natomiast moim odstępstwem była kukurydza. I tutaj wieczorem nasz dzień zakończył się lampką wina. Dodatkowo kaloryka wyszła generalnie tak. Tutaj program krzyczy, że był alkohol w takich ilościach, a akurat on tak jest ustawiony, żeby mi to pokazywał. To było, słuchajcie, sobota, więc to był taki dzień trochę z odstępstwem, a gdyby nie to, że Weronika nie przyjechała na weekend i jakby poszłyśmy świętować, no to pewnie udałoby się nie mieć tego odstępstwa i tutaj te węglowodany byłyby znacznie niżej, ale postanowiłam, że jestem w stanie to zjeść, więc zjadłam. Dobra, i dzień ostatni, słuchajcie, z tego tygodnia to była niedziela. Tak, to był 1 sierpnia, to była niedziela. I tutaj znowu, tutaj na śniadanie akurat razem zjadłyśmy 2 jajka na twardo, trochę sera, trochę majonezu do tego winiary, a wieczorem miałyśmy, na obiad miałyśmy mielone z zieloną fasolką. I wieczorem jeszcze, co ja tutaj miałam? A, widzę, to były takie nadziewane serem feta, takie papryczki. One nie są zbyt dobre, zobaczcie, ile mają węglowodanów. Ale szczerze mówiąc, nie znalazłam nic lepszego w lodówce. Strasznie mi się chciało znowu czegoś, pewnie po poprzednim dniu. I zjadłam. I tyle mi to zabrało węglowodanów. Aż 15 gram węglowodanów zabrały mi te papryczki. Wcale nie były takie dobre, wcale nie były tego warte.
Tak się skończył cały dzień. Widzicie, te papryczki miały 15, fasolka miała 10. Gdyby to odjąć, to pewnie bym się prawie mieściła w swoich 20 gramach. Ja się tak jakoś super... A, tu jeszcze coś Wam podsumuję. Trendy. Takie podsumowanie. Dobra. To jest podsumowanie w zasadzie tego, co Wam pokazałam. Węglowodany z założonych 20 wyszło mi w sumie 30. Generalnie jestem zadowolona. Owszem, no numerek się nie zgadza, no bo miało być 20, a jest 30, ale umówmy się, 20 węglowodanów brutto to jest naprawdę mało, w związku z tym cieszę się, że wyszło tylko 30, a nie 60. Staram się optymistycznie podchodzić do jakby diety, staram się optymistycznie jakby mierzyć siły na zamiary, czyli ustawić sobie taki cel, żeby móc go spełnić, tak? Kalorycznie wyszło dosyć mało, ponieważ tam wyszedł post. Pierwszy dzień zaczęłam postem, ale później po prostu nie byłam głodna, więc no nie będę się tutaj najadać jakoś specjalnie mocno. Wiem, że następny tydzień będzie dużo cięższy. To, że będę mieć okres, podyktuje moje wybory żywieniowe. Na pewno kaloryka będzie większa, więc pokażę Wam to już w następnym tygodniu, jak to jeszcze wyszło. A białka wyszło średnio 88 gram, a 30 gram wyszło średnio węglowodanów i średnio 96 tłuszczu. Tak to wyszło w tym poprzednim tygodniu. Tak jak mówię, nie ze wszystkich wyborów żywieniowych jestem super dumna, aczkolwiek cieszę się, że udało mi się jakby przetrwać, tak, ten pierwszy tydzień. I mówię, pierwszy dzień to były takie trochę koty, takie trochę strach ma wielkie oczy, tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku z Kingą. Natomiast no, później zaczęły się schody, tak? Zaczęły się schody na zasadzie, że zachcianki, pragnienia na zachcianki, czy jakieś pragnienia na słodkie, no to wszystko było też spotęgowane tym, że byłam przed okresem, tak? Więc jakby no to nie pomaga, ale coś tam sobie założyłam, starałam się tego trzymać, więc generalnie jestem z siebie zadowolona i myślę, że poszło całkiem nieźle. W drugim tygodniu nie sądzę, aby udało mi się super jakoś restrykcyjnie trzymać, ze względu na to, że będę miała okres, będę wymagała, mój organizm będzie wymagał trochę większej kaloryki i tak będą podyktowane moje wybory żywieniowe. Znam siebie i myślę, że spokojnie będę miała kilka dni na 2, może nawet 2,5 tysiąca kalorii, co zobaczycie na pewno na przyszłym tygodniu.
Co jeszcze? Myślę, że to chyba wszystko. No, tak dosyć szczegółowo chyba to wszystko omówiłam. Dlaczego tak wybrałam, a dlaczego inaczej wybrałam. No wiecie, wybory żywieniowe są, tak jak mówiłam, podyktowane różnymi rzeczami, bo mogę, bo chcę, bo muszę i tak dalej. Wy nie musicie się absolutnie tego trzymać, wy możecie trzymać się bardziej takich czy restrykcyjnych rzeczy, czy może... A, wiem, co chciałam jeszcze pokazać. Czy możecie się trzymać bardziej restrykcyjnych rzeczy, czy bardziej takiego czystego jedzenia, czy no jak zwał, tak zwał, jak sobie ustalicie. Ważne, żebyście w miarę się tego trzymali i żebyście byli z siebie zadowoleni. Jak to wyszło? Słuchajcie, gdzieś tutaj mam. Pokażę się? Pokażę się. Zobaczcie. Tak to wyglądało. Tutaj są poszczególne dni. Jeśli chodzi o energię, to to już Wam omówiłam. Oczywiście moja waga startowa to było tyle. Następny poniedziałek to było tyle, czyli tutaj no, zjechało trochę, całkiem sporo wody zeszło, tak jak zwykle u mnie schodzi 2 do 2,5 kg. No i oprócz tego, że troszkę kalorii mniej jadłam, to oczywiście też mogło zjechać na wadze, co oczywiście będzie odwrócone pewnie w przyszłym tygodniu, w związku z tym, że znowu nabiorę wody, bo okres, więc ta waga będzie się wyglądała, będzie się po prostu wahać. Dobra, nie przedłużam. Myślę, że mniej więcej wszystko pokazałam. Jeżeli coś pominęłam, jeżeli coś jeszcze Was by interesowało z tych tabelek, które widzieliście, coś mam dopowiedzieć, to proszę piszcie w komentarzach. Ja postaram się to dopowiedzieć w następnym odcinku. Postaram się też następny odcinek nieco skrócić. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, żeby pociąć ten odcinek, albo on wyjdzie strasznie, strasznie długi. No ale musiałam dać takie wyjaśnienie trochę, jak ustawiłam ten program i tak dalej, żeby miało jakieś tam ręce i nogi. Najwyżej obejrzycie go sobie w częściach. No dobra, to chyba tyle. Nie przedłużam. Dziękuję tym wszystkim, którym udało się wytrwać do końca. Przepraszam za długi odcinek, ale nie dało się tego za bardzo skrócić. Życzę Wam powodzenia na Waszych dietach, na Waszym powrocie do ketozy. No i koniecznie zostawcie, słuchajcie, komentarz. Po pierwsze, co myślicie o odcinku? Wiem, że był za długi, nie piszcie, że był za długi, ale napiszcie o tym, jeżeli czegoś brakowało, to ja postaram się dopowiedzieć. I kolejna rzecz, wszyscy ci, którzy też zapowiadali, że zaczynają, czy chcą zacząć, czy już zaczęli, koniecznie napiszcie, jak Wam idzie. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, a ja będę w stanie odpowiedzieć, to pytajcie. Także zapraszam do komentowania. Standardowo, jeżeli odcinek Wam się podobał, pomimo tego, że był długi, łapka w górę. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.